Zaraz zrobię coś bardzo głupiego. Zawsze jak jestem z Piotrkiem, to robię głupie, głupie rzeczy, ale życie składa się z głupich rzeczy. A przynajmniej je dobrze pamiętamy, bo ile pamiętacie mądrych rzeczy, które zrobiliście? Żadnych. A głupie wszystkie. Witajcie w Szwajcarii, na szwajcarskim ultra, w górach. Oj, oj, oj. Dobra, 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 fajnie wyglądacie, ale ja idę na swoje miejsce tam na koniec. Chudzi do przodu, grubi do tyłu. I tu jest gdzieś moje miejsce, bo się kończą ludzie. Proszę jeszcze. Panią przepuścimy, pana. Tak. To ja. No i żegnaj cywilizacja. Żegnaj. Jest ciężko, bo opowiadam gdzieś na szczycie. Niech tylko te muchy sobie pójdą. Jeszcze jakieś 100 z haczykiem do góry i pierwszy szczyt z trzech, które są na tym biegu. Usiądę sobie tu w kwiatkach nad jeziorkiem. Słuchaj, świstaki tam sobie idą.
O, byk czy krowa? No dobra, dobra, okej. Byk. Trzymaj się, krowo! Smacznej trawy! Czekam na czekoladę szwajcarską. Zbiegłem do punktu na 15 km, znowu jestem na dole. Wróciłem tam z gór. Mam 22 minuty zapasu do limitu czasu. Można pić i odpoczywać. 2 minuty postoju. Słuchajcie, nie wiem, czy będzie taki moment, że będę miał siłę opowiedzieć porządnie, więc na wszelki wypadek opowiem, póki w ogóle mogę mówić. Jestem w Szwajcarii, na biegu po Alpach, oczywiście górskim, jak to w Alpach i jak to w Szwajcarii, na dystansie 53 km i 2800 w górę i 2900 w dół. Można było jeszcze biec 100, ale oczywiście dziękuję, nie skorzystam. Te 53 i tak jest poza moimi możliwościami. Trasa składa się z trzech podejść, z trzech gór. Jedna pierwsza ma 2480, druga ma 2700 z haczykiem i trzecia 2500. I nawet w miasteczku jest pod górkę, także się męczę. Już na pierwszej górce miałem taki kryzys, że na ósmym się poddałem prawie, a na dziewiątym stwierdziłem, że tutaj na 15 zejdę. No ale później na zbiegu trochę odżyłem, złapałem troszkę limit czasu, zapasu. No i kiziam dalej. Teraz czeka mnie podejście 1100 metrów w górę na te 2700 z haczykiem. Znowu zbieg, następny punkt na 35 kilometrze. Nara. Ładnie, ale czy to warte? O, co ja tu robię? O Jezu. Rzeź. O matko. Trochę odsapłem. 7 minut posiedziałem, zjadłem ser. Niestety zaczęło mnie boleć bardzo kolano. O tu, o, tu, tam. Takie z boczku kolano. Zobaczymy, jak będzie na zejściu.
Podbiłem się jak żaba, a tu jeszcze 23 km. Jestem na punkcie na 43 km, do mety jeszcze dycha, a wygląda to tak. Mam to w pupie, miało być 200 metrów, tylko do góry. A pan mówi o, to. Z drogi, ty nie wiesz, kim ja jestem. Ja jestem, ale much. Nogę mi uderzyła. Durny. No meta trochę skromna. Niewielu kibiców na mnie poczekało, a jestem półtorej godziny przed czasem.
Willkommen im Team Michał Walczewski.
No i się udało!
Sekunden.
Thank you. Chip. Szwajcaria zdobyta jako 71 albo 82 kraj. Dziękuję, do widzenia. Potem pogadam. Bajo. No dobra, moi drodzy Państwo, czas na szybkie podsumowanie. Polecam, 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 ale nie za bardzo, no bo też bez przesady. 6 stówek wydałem za start w biegu na 64 km. Super, mega oznaczona trasa. Punkty odżywienia też jak na biegi górskie, ultra bardzo spoko. Fajne, ludzi niewiele. Były takie odcinki, że przez wiele kilometrów nikogo nie widziałem w ogóle człowieka. Alpy niech sobie zostaną w Alpach, a nie do Polski. Byłem, widziałem, nabiegałem się. Raz i wystarczy. Najważniejsze, że Szwajcaria do przodu. Nie zasłużyłem na to ukończenie, bo nic nie trenowałem, ale się udało. 11,5 godziny. Przy limicie 13, celowałem w 13. Na 8 chciałem zejść, ale nie było gdzie, więc trzeba było dotrzeć do 15. Na 15 się w miarę dobrze poczułem, bo mi przeszło i jakoś poszło. Cześć, do następnego.